Były wiceminister sprawiedliwości, niewiadomej płci, nie odważę się powiedzieć jakiej, żeby go przypadkiem nie urazić, o nazwisku osoba y, posłująca do Europarlamentu. <laughs> Osoba posłująca do Europarlamentu o nazwisku Śmiszek. Pytany o mowę nienawiści. Powiem wam, nie myślałem, że zasada Kalego, puszczałem to na Reda. Wcześniej. Wczoraj albo przedwczoraj. Z, z jego nazwiskiem. Tak. Nie myślałem, że zasada Kalego, którą Sienkiewicz stworzył w pustyni i w puszczy, przypomnę, Murzyn Kali, który stał się towarzyszem Stasia i Nel, chyba był niewolnikiem i wyrwanym z tej, z tej niewoli, pytany przez Stasia, czy wie, co to jest dobry uczynek i wie, co to jest zły uczynek. I Kali powiedział tak, zły uczynek to jak Kalemu ktoś krowę ukraść. No a dobry uczynek jak Kali komuś krowę ukraść. I nie ma żadnej różnicy. Jest tylko oczywiście władanie nad gramatyką, ale nie ma żadnej różnicy. Mowa nienawiści to jest wtedy, kiedy my mówimy, my, polscy narodowcy. Choćbyśmy mówili, że po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, to jest mowa nienawiści, bo są tam ukryte podteksty. Podteksty. Jakiekolwiek odnoszenie się do historii jest chwaleniem czynów zabronionych i wypełnianie znamion przestępstwa. Doświadczamy tego permanentnie. Permanentnie. Zaraz wam pokażę. Też się setnie ubawiłem, bo samopoczucie osoby posłującej do Europarlamentu o nazwisku Śmiszek jest znakomite. Jaka tam musi być piękna atmosfera w tym Europarlamencie, jaka kultura, a jak musi być smacznie i godnie, jacy wszyscy są mili dla siebie. To jest dopiero życie, a nie tutaj w Polsce. Mm. I yy, druga osoba posłująca do Europarlamentu, która jest czymś w rodzaju towarzysza życia tej pierwszej osobie posłującej do Europarlamentu o nazwisku Biedroń, która ogłosiła, że będzie startować na prezydenta Rzeczpospolitej. <laughs> Biedna ojczyzno moja.
Biedna ojczyzno moja, różnych miałaś prezydentów. Różnych. Ale jeśli Pan Bóg karę przypuszcza, to rozum odbiera. I mój cyniczny znajomy powiedział, że no cóż, będziemy mieli prezydenta Biedronia. Myśmy z Marcinem kiedyś na tak zwanej patelni przy metrze w Warszawie robili taki sondaż przedwyborczy. No i powiem wam, młodzi ludzie, młodzi ludzie o zdecydowanym charyzmacie lewackim <coughs> na Biedronia swój głos mm, w zastraszającej ilości. Aż nam było głupio, bo oczywiście my nie akceptujemy politycznej, pod, uwaga, powiem tak elegancko, nie akceptujemy politycznego charyzmatu Biedronia. Jest on nam wstrętny, budzi w nas obrzydzenie. Tak, obrzydzenie. Yy, jak on zostanie prezydentem, to koniec świata, jak mówił Pawlak. Ko- co to się wtedy będzie działo? Mm-hmm. No może, może jego kandydowanie, wiecie co, nie idźmy aż tak daleko, ale wyobraźmy sobie, że jest druga tura prezydencka i w tej drugiej turze prezydenckiej, oby moje słowa się nie spełniły, w tej drugiej turze prezydenckiej z jednej strony mamy Trzaskowskiego, a z drugiej Biedronia. Da! Koszmar senny podniesiony do rangi antycznej tragedii. No, to ci dopiero będzie. A już ta, a już ta debata prezydencka, już widzę tych dziennikarzy wystraszonych, merdających ogonami, tych kundli służących, zawsze służących temu, kto ma władzę, nie broniących się przed żadnym łajdactwem. W tej debacie ten serwilizm ociekający z ekranu, lepki i śmierdzący, dziennikarski tak zwany. Może tak być? Co wtedy my będziemy robić, kamraci? My, co będziemy robić my, patrioci polscy? Kandydat yy, z tej strony naszej barykady, zakładam, o nazwisku Mentzen, yy, czytaj Mentzen, też jest gówno wart.